Meghan Markle, dlaczego musiała uciszyć najlepszą przyjaciółkę? Co się dzieje, gdy twoja najbliższa przyjaciółka, strażniczka twoich najgłębszych sekretów, nagle staje się największym zagrożeniem dla twojej przyszłości? Oficjalnie przyjaźń Meghan Markle i Jessiki Mulroney zakończyła się z powodu publicznego skandalu. Jednak prawda, którą ujawniają królewscy biografowie, jest znacznie mroczniejsza i bardziej wyrachowana. Mówi się, że Meghan zerwała kontakt nie z powodu kontrowersji, ale ze strachu. Strachu przed tym, co Jessica wiedziała o jej życiu przed księciem Harrym, o jej drodze na szczyt, o jej przeszłych związkach i rodzinnych tajemnicach. To historia o tym, jak przyjaźń zamieniła się w balast, a lojalność przegrała z bezwzględną ambicją. Jaka prawda o przeszłości Meghan była tak niebezpieczna, że musiała dla niej poświęcić swoją najważniejszą relację? Co byś zrobił, gdyby osoba, której ufałeś najbardziej, twoja bratnia dusza, twoja powierniczka, nagle stała się największym zagrożeniem dla twojej starannie budowanej reputacji? Wyobraź sobie, że wspinasz się z cienia anonimowości na najbardziej olśniewające salony świata, by odkryć, że ta sama osoba, która pomogła ci otworzyć pierwsze drzwi, teraz trzyma klucz do twojego upadku. To nie jest banalna opowieść o przyjaźni. To historia o sekretach, niebezpiecznych, zdolnych zniszczyć karierę tajemnicach, w których centrum znajdują się Meghan Markle i jej niegdyś najbliższa przyjaciółka, Jessica Mulroney. Ich więź, od czerwonych dywanów po prywatne szepty, wydawała się kiedyś nierozerwalna. W Toronto Jessica była dla Meghan opoką, jej stylistką, przewodniczką, przepustką do elitarnych kręgów. Nazywano ją nawet najlepszą przyjaciółką na zawsze. A potem nadeszła zdrada, nadeszła cisza.
A w końcu pojawił się Tom Bower, królewski biograf, którego reputacja bezlitosnego demaskatora niewygodnych prawd sprawiła, że niejeden arystokrata w pałacu Buckingham poczuł dreszcz niepokoju. Jego rewelacje nie tylko odgrzały stare plotki. One na nowo rozpaliły konflikt, którego korzenie sięgają znacznie głębiej niż publiczne kłótnie czy skandale w mediach społecznościowych. Według szeptów i doniesień, Meghan nie zerwała kontaktu z Jessicą z powodu publicznej kontrowersji. Prawdziwy powód był znacznie bardziej niebezpieczny. Jessica wiedziała za dużo, gra o tron i przetrwanie. Zanim zagłębimy się w mroczne szczegóły, zadajmy sobie kluczowe pytanie, co mogło być tak druzgocące, tak niewyobrażalne, że Meghan Markle, kobieta, która z mistrzowską precyzją wmanewrowała się do rodziny królewskiej, zaryzykowałaby odcięcie się od swojej najbliższej powierniczki? Czy chodziło o historię miłosną, zdradę byłego chłopaka, która mogłaby zdemaskować jej prawdziwe oblicze? Zostańcie ze mną, ponieważ odpowiedzi nie tylko zmieniają sposób, w jaki postrzegacie Meghan. One przepisują na nowo całą historię jej drogi na królewski szczyt. Wyobraźcie sobie Meghan przed pałacami, przed sukniami od projektantów i globalnymi wywiadami. Była kobietą na obrzeżach Hollywood, walczącą o każdą rolę, kelnerką, marzycielką pragnącą czegoś więcej. Jej przełomowa rola w serialu Suits zaprowadziła ją do Toronto. To właśnie tam, pośród blichtru, ale i hermetycznego środowiska, poznała Jessicę Mulroney. Stylowa, z doskonałymi koneksjami, żona jednego z najbogatszych ludzi w Kanadzie, Jessica nie była po prostu kolejną przyjaciółką. Była drabiną. Meghan wspinała się szybko, wykorzystując wpływy Jessiki, by poruszać się po galach, imprezach i sieciach kontaktów. Z zewnątrz wyglądało to na przyjaźń. Ale czy była to przyjaźń, czy wyrachowana strategia? Pomyślcie o tym.
Jessica ją ubierała, doradzała jej, wprowadzała na odpowiednie salony. Meghan stawała się coraz bardziej wytworna, coraz bardziej królewska. A gdy na horyzoncie pojawił się książę Harry, Jessica była tuż obok, odgrywając kluczową rolę w tej metamorfozie. Podczas królewskiego ślubu dzieci Jessiki szły w orszaku weselnym. Błyskały flesze, uwieczniając nie tylko związek księcia i aktorki, ale także moment koronacji wpływów Jessiki. Była na każdym zdjęciu, była częścią wewnętrznego kręgu, ale tu następuje zwrot akcji. To, czego kamery nie uchwyciły, to skarbiec wiedzy, który nosiła w sobie Jessica. Była przy Meghan w jej najtrudniejszych latach. Znała jej chłopaków, kłótnie, zmagania i sprzeczności. I gdzieś w tych latach kryje się historia zdrady. Historia, o której Meghan nie mogła pozwolić, by dowiedział się świat. Oficjalna wersja kontra mroczna prawda, ludzie nie odrzucają najlepszego przyjaciela z dnia na dzień. Zwłaszcza kogoś, kto stał u twojego boku w najważniejszym dniu twojego życia. Oficjalna wersja głosi, że Meghan zdystansowała się od Jessiki po publicznym skandalu, gdy ta wdała się w internetową kłótnię z czarnoskórą influencerką, Sashą Exeter, i została oskarżona o rasizm. Meghan, która kreowała się na globalny głos na rzecz równości, rzekomo nie miała wyboru, prawda? Tak twierdziły nagłówki. Ale Tom Bower opowiada zupełnie inną historię. Sugeruje, że Meghan była na skraju zerwania więzi na długo przed wybuchem skandalu. Twierdzi, że Meghan była przerażona, iż Jessica mogłaby ujawnić fragmenty jej przeszłości, które z takim trudem starała się pogrzebać. I tu motyw zdrady nabiera ostrości, ponieważ zdrada to nie zawsze jedno wielkie, wybuchowe wydarzenie.
Czasami zdrada dotyczy władzy, a Jessica, według tych doniesień, miała władzę nad Meghan. Nie tylko jako stylistka czy przyjaciółka, ale jako strażniczka niebezpiecznej wiedzy. Wiedzy, której Meghan nie mogła pozwolić ujrzeć światła dziennego. A gdy układ sił się zmienia, przyjaźń umiera. Co dokładnie wiedziała Jessica? Czy chodziło o poprzednich chłopaków Meghan, o których media ledwo wspominają? O związek, który Meghan zdradziła, wspinając się na szczyt? A może o jej rodzinę, ojca, Thomasa Markle, przyrodnie rodzeństwo, jej wczesne lata, które nie pasowały do idealnej królewskiej narracji? Każda z tych możliwości jest bardziej wybuchowa od poprzedniej. Gdyby Jessica kiedykolwiek przemówiła, starannie budowany wizerunek Meghan jako nowoczesnej, postępowej księżnej mógłby rozsypać się w pył. Szachownica ambicji. Dlaczego ta historia jest tak istotna dzisiaj? Ponieważ słowa Toma Bauera podtrzymują ją przy życiu. Maluje on obraz Meghan jako stratega, kobiety, która wykorzystuje ludzi, dopóki są użyteczni, a następnie ich odrzuca. To wzorzec, który śledzi w jej karierze, przyjaźniach, a nawet romansach. A w przypadku Jessiki stawka była wyższa niż kiedykolwiek. To nie była zwykła przyjaciółka. To była osoba, która mogła zdemontować markę, którą stała się Meghan. Za każdym razem, gdy Meghan i Harry pojawiają się w świetle reflektorów, nieobecność Jessiki jest uderzająca. Kiedyś nierozłączne, teraz wymazane z oficjalnej historii. Ta cisza jest ogłuszająca. To, co się między nimi wydarzyło, to brakujący rozdział transformacji Meghan. Zadaj sobie pytanie, gdybyś był na miejscu Meghan, czy zaryzykowałbyś? Czy trzymałbyś blisko przyjaciółkę, wiedząc, że pewnego dnia może użyć twojej przeszłości przeciwko tobie? Czy też odciąłbyś ją na zimno, nawet jeśli oznaczałoby to, że sam wyjdziesz na zdrajcę? To dylemat, przed którym stanęła Meghan.
Wybór między lojalnością a przetrwaniem. A jej decyzja pozostawiła Jessikę nie tylko porzuconą, ale rzekomo z tajemnicą, która mogłaby wszystko zdetonować. Meghan mogła myśleć, że zerwanie więzi zakończy niebezpieczeństwo, że bez dostępu Jessica zniknie. Jednak milczenie może być głośniejsze niż jakiekolwiek wyznanie. Każde pytanie bez odpowiedzi napędza kolejne spekulacje. Każda nieobecność Jessiki w życiu Meghan staje się dowodem na głębszy rozłam. Kiedy słyszysz słowa Jessica wiedziała za dużo, nie myśl o tym jako zwykłej dramie. Myśl o tym jako partii szachów. Meghan grała, by chronić swojego króla, swoją koronę, swoje dziedzictwo. Jessica trzymała figury, których Meghan nie mogła stracić. Gra była brutalna, a jeden zły ruch mógł zakończyć wszystko. Ale napięcie rośnie, gdy pojawia się sugestia, że Jessica nie była tylko biernym obserwatorem. Że mogła aktywnie przypominać Meghan o tym, co wie, a nawet sugerować niebezpieczeństwo, jakie niesie ze sobą zadarcie z nią. Wyobraź sobie napięcie tych ostatnich rozmów, niewypowiedziane groźby, wymuszone uśmiechy. Meghan zdająca sobie sprawę, że nie może kontrolować narracji, dopóki całkowicie nie wymaże Jessiki. I to, moi drodzy, prowadzi nas do prawdziwego punktu kulminacyjnego. Ponieważ jeśli Jessica rzeczywiście posiada najgroźniejsze sekrety Meghan, historia wcale się nie skończyła. Dzisiejsza cisza nie gwarantuje milczenia jutro. A gdy przyjaźń umiera z takim bagażem, zawsze istnieje szansa, że pewnego dnia ktoś zdecyduje się mówić. A pytanie, które wciąż wisi w powietrzu, brzmi, jaka prawda przerażała Meghan najbardziej?